Witam wszystkich serdecznie, oto mój pierwszy filmik na platformie YouTube. Nigdy wcześniej nie miałem żadnego kanału, także bardzo proszę o wyrozumiałość, ponieważ dopiero zaczynam się bawić w te klocki. Chciałbym tak powiedzieć. Widzę, że wszystkie szczury już się wystroiły na otwarcie kanału, także zapraszam, zapraszam, proszę się rozgościć. Z tej strony wasza ulubiona ryba, Axer, czy jak wam tam wygodnie. Po pierwsze, jak pewnie większość z was już zauważyła, na starym kanale bardzo znacząco spadły mi zasięgi. I to wszystko ze względu na moją nieregularność i przerwy, które potrafiły trwać czasami nawet i półtora roku. Nie no, nie półtora, ale pół roku na pewno. Wielokrotnie próbowałem wskrzeszać ten kanał, ale wszystkie próby gdzieś tam mnie utwierdzały w przekonaniu, że to już nie ma sensu, że to się nie uda. Druga rzecz to to, że na przestrzeni lat na starym kanale zmieniałem content kilka razy i z tego powodu mam też tam dużo martwych subów, że tak powiem. Ja stwierdziłem, że potrzebuję takiego powiewu świeżości. Chcę zobaczyć, jaki procent moich starych widzów będzie oglądać też ten nowy kanał. Nie ukrywam, nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Postaram się wrzucać przynajmniej ten jeden film na tydzień, dwa, żeby zachować tę regularność, ale i tak mi nie uwierzycie, dopóki nie zobaczycie. Ja w sumie sobie też. Tematyki nie zmienię, bo lubię gadać o chińskich bajkach, o mangach i wyrażać swoje opinie. Także będę robić to dalej, choć na tym kanale chcę iść w taki content bardziej niby taki rzeczowy, ale z domieszką mojego specyficznego humoru. A no zobaczę, co z tego mi właściwie wyjdzie i już rynek zweryfikuje, czy to się będzie dało w ogóle oglądać. Nie ukrywam, że chcę się pobawić również trochę bardziej montażem, tak jak teraz widzicie gameplay w tle i jakieś obrazki. Pewnie pojawią się też jakieś topki, ale chcę to zrobić jakoś tak, no wiecie, żeby były jaja po prostu, a nie, że setny film pod tytułem najlepsze anime, które musisz zobaczyć, bo tego na MangoTubie jest już praktycznie ocean. Jak będę mieć jakieś gierki, które będę mógł jakoś wpasować w tematykę filmu, to też coś spróbuję z tym zrobić, pewnie będą też kolaby z różnymi ludźmi, jak się dogadamy. Ale dobra, krótko mówiąc, spróbuję być kreatywny, ale wszystko wyjdzie w praniu. I tak na zakończenie, żeby ten filmik pierwszy niósł jakiś pozytywny przekaz ze sobą, chciałem pozdrowić Animedia, bo fajna inicjatywa i życzę powodzenia. Chciałem pozdrowić też pewnego polskiego Kirito, który wyjechał na wakacje. I chciałem też powiedzieć, że Tokyo Revengers to fajna baja i oglądajcie.